Dzień dobry. Dzisiaj RX Lossa nie ma. Przejmuję ten kanał, nie lubię dronów, powinno to się zaorać, niebezpieczne i kradną i podglądają i w ogóle.
I powiedz jeszcze, że komuś oko można wybić. Pewnie, pewnie, pewnie. <laughs> Dawaj, Jacek. Dzisiaj RX LOSS na stojąco z ziemi czeskiej.
Ale weź ty klęknij troszkę.
Jakiej czeskiej w Polsce jesteśmy, dowodów osobistych nie wzięliśmy.
Karol, ty powinieneś stać 3 metry dalej i wtedy będziemy...
Dokładnie. I krzyczysz i za wysoki jesteś. I mi to nie odpowiada. Głosujmy.
Ty chcesz wrócić dzisiaj do domu?
Karol się cofa.
No oczywiście, że tak.
Czy ty chcesz wrócić dzisiaj do domu?
O! O!
I teraz jest wszystko w proporcji.
No i dobra.
No to co? Ostatni w tym roku. Jedziemy.
Na początek przypomnienie o oświadczeniach NSTS, które należy złożyć do końca tego roku.
Jacek, a czy ty już wysłałeś swoje oświadczenie?
Ja wysłałem.
Dobra, panowie, pytanie brzmi, ile dziennie macie pytań o NSTS-y, w sensie o oświadczenia?
Tyle, ile Karol ma wzrostu.
Zero.
No, do mnie codziennie ktoś dzwoni, codziennie ktoś pisze, codziennie ktoś komentuje.
Ja jestem w tej samej sytuacji.
A też swoim mówisz, że wysłanie kosztuje 200 płatne do ciebie blikiem?
Jeszcze jutro możecie do mnie zadzwonić.
Oj, pazerny influencer, pazerny.
Ale będę tego wycinał.
To przejdźmy do tych nowości w FPV w świecie.
geprc wydał dwa nowe drony, które nawet nie mam ochoty nauczyć się, jak się nazywają, bo nie mają sensu. I to jest pierwszy raz, kiedy geprc coś wypuszcza, no może nie pierwszy, ale jeden z niewielu, kiedy geprc coś wypuszcza, a ja mam to całkowicie w dupie.
Jest to zupełnie to samo, co było poprzednio, tylko mniejsze, większe, inny kolor.
I jeszcze inne wymiary śmigieł.
I jeszcze jest cięższe niż 250 gram.
No właśnie. 2 miesiące temu napisałem do geprc z zapytaniem, czy mają zamiar nadawać klasy swoim dronom.
Napisali do większości producentów, których masz w ofercie, nie oszukujmy się.
Co odpisało geprc? Jakie klasy? <laughs>
A o co chodzi?
O co chodzi dokładnie? Ja byłem święcie przekonany, że oni wszyscy będą jechać na wózeczku Sub 250. Robimy drony w takie malutkie. Andy z geprc, a może nazwijmy go Chińczyk, który identyfikuje się jako Andy.
Bo nie wiem, czy to ona, czy on.
To się chyba zmienia nawet, nie?
Z Davidem z BTFV była taka sytuacja, że to były 3 osoby, w tym 2 kobiety. <laughs> W każdym razie Andy mi odpisało, albo odpisali, liczba mnoga, iż będzie nowy Smart 35 z otrójką w okolicach 3,5 cala. No i jest.
3,8 cala i 4,2.
3,6 i 4,2.
3,6 i 4,2.
Przy czym Smart 35 ważył 170 gramów plus bateria. Z palcem w nosie się latało poniżej 250 gramów.
Ta waga cały czas będzie istotna i to już dosłownie za chwilę. A oni teraz wypuścili dwie nowe nowości.
I oba będą ważyły więcej niż 205. I po co to w ogóle teraz ściągać? Tak szczerze. Jeśli chcesz latać nielegalnie, to kupić sobie piątkę albo 10 cali. I tak samo, czy latasz 270 gramów, czy latasz 2,7 kg.
No.
A się pochwalę. O! A tutaj kruszynka 5 cali przy tym. Jak to uroczo wygląda. Oj, oj, oj. Ja nie jestem zadowolony z tych zmian. Nie jestem...
Przepisów czy dronów?
W ogóle mało rzeczy mnie cieszy.
To cię nie cieszy, Przemku.
Mało rzeczy mnie cieszy. Arduino mnie cieszy ostatnio. I cieszy mnie AI. Cieszy mnie obrazek typu <laughs> too many old women, <laughs> tak? Too little eggs. <laughs> A wyobraźcie sobie, że to wcale nie jest sztuczna inteligencja, to jest nasz portal do równoległych wszechświatów, że gdzieś faktycznie w innym czasie i przestrzeni taka sytuacja się wydarzyła i zostało jej zrobione zdjęcie.
Tak, tak, Przemku, na pewno.
Za daleko.
Chyba za daleko trochę wychodził.
Za ciężki temat, jak na RX Lossa. Czy mamy jakiś normalny temat na zakończenie roku?
Dioda wróciła.
Wielki powrót diody! Czy nie myślicie, że dioda jest takim tematem zastępczym?
Aha.
Jak aborcja w polskim rządzie? Jak trzeba coś przepchnąć, to się porusza temat aborcji, a jak trzeba dać jakieś ograniczenie, to DJI nam coś oddaje.
Tak.
W tym momencie,
Ale skąd wiesz, że tylko to ci oddadzą, a nie za chwilę założą ci kaganiec, żebyś nie mógł latać wyżej.
no żebyś się nie zdziwił, że właśnie w jednej aktualizacji była dioda i kaganiec. Tak?
<laughs>
<laughs> Aktualizowałeś?
Aktualizowałem.
Jak się lata? Blisko i wolno?
Dioda działa.
A, no właśnie. I tak działa polska polityka. Dioda działa!
Cieszmy się z tego, że dostaliśmy diodę, ale
No, ciekawe jest to, że wszystkie modele zostały aktualizowane. Znaczy większość, bo i Mini 3, i Mini 3 Pro, i Avata.
R3.
I jeszcze mi powiedz, że wszystkie dostały diodę.
Bo... Nie.
Nawet te, które jej nie mają, tak?
I no, który nie ma diody?
Ma Avata.
Avata nie ma diody.
Nie.
Nie ma diody.
Ma 4 dookoła.
Nie, nie ma. FPV ma, ale Avata nie ma. Dobra.
Avata nie ma diody.
Ciekawe teraz za chwilę, jakie kolejne aktualizacje nam wejdą do wszystkich dronów.
Jedna rzecz, którą dali i oczywiście będę aktualizował mimo wszystko, no R3 dostał lusterka.
I Mini 4 Pro.
4 Pro. Czyli wszystkie drony z klasą, które jako jedyne pozostaną w sprzedaży od 2 stycznia, tak?
No właśnie, no bo polscy resellerzy, którzy sprzedają te drony, zostali z taką sytuacją, że mają w ofercie od 1 stycznia 3 drony.
Tak.
4. Classic, Mavic 3 Classic, 3 Pro, R3, Mini 4 Pro.
Tak, po ostatnich informacjach, że Mavic 3 Pro stracił klasę, bo tak było napisane, delayed C2.
Tak.
Jest nowy dokument na stronie DJI i jest tam klasa C2. Jest! Mam go, nie zmieniam.
A nie myślicie, że w końcu może coś się faktycznie zmieni na lepsze?
Wszyscy skończymy w eko-oknach.
Taki żart lokalny, taka duża firma tutaj. U nas się mówi po prostu w McDonald'sie. Ja wam w ogóle powiem, że te symulatory to wcale nie są takie złe. Podobna adrenalina. Latasz tym dronem FPV i co? I po krzakach se latasz i się cieszysz, że masz hobby. Tu se wieżę Eiffla włączysz, tu se Koloseum włączysz i se latasz. To są emocje.
I możesz śledzić obiekty, skoczka narciarskiego.
Nad tłumem możesz latać i w ogóle.
Tak, no te 70 mm też przecież w aplikacji DJI sobie włączysz, żeby sobie zobaczyć, jak to działa, jak to lata, nie?
Klik, klik. Ale Karol, po co zdjęcia robić, kiedy AI to robi za ciebie i to robi lepiej? Smutne właśnie jest to, że odkąd zainstalowałem sobie Midjourney, patrzę na te wygenerowane obrazy i one są wszystkie takie estetyczne, tak nieskromnie mówiąc, bo nie od moich, ale od waszych zdjęć. <laughs>
Mówiłem, że w tej branży nie ma kolegów.
<laughs> No nie.
Te generowane grafiki są takie ładne, takie estetyczne, a...
A wygenerowałeś moje pierwsze zdjęcie z drona? <laughs> W sensie wpisz. Wygeneruj mi pierwsze zdjęcie, jakie robi standardowy posiadacz drona po jego zakupie.
O matko. Wiesz, ja bym się nie dziwił, gdyby to było takie zdjęcie w domu, gość w samych gaciach, <laughs> telewizor, choinka. <laughs>
Ja mam takie flashbacki z drona z Polska po prostu. Co tydzień.
Nie, lataj dronem od DJI.
Ale ja jestem ciekawy, kiedy ta moda, bo każdy fotograf przechodzi przez ten etap w swoim życiu selektywnego koloru. Czyli na przykład różyczka czerwona na czarno-białym tle. Czemu w dronach tego nie było? Dobra, panowie, trzeba się skupić. Czy mamy jakiś temat jeszcze? Wożenie paneli słonecznych dronami w Chinach.
O!
Odbyło się. Dalej? No co w tym powiesz, no.
No.
Nie no, 360 paneli dziennie jeden dron woził.
No.
Definitywnie łatwiej dronem niż nieść na plecach.
Tym bardziej, że było to w górach.
O, o.
Pomyśl, jakby mieli takie drony kiedyś, jak budowali mur chiński, nie?
O,
To by się przydało.
oni mogli mieć. To właśnie to, że oni mogli je mieć.
I nikt z tego nie wie, nie? Do końca.
A little longer than a few minutes later.
Tak.
Kurde, moi drodzy, przecież to była ta najważniejsza aktualizacja.
Mówię, pytałem, czy są tematy.
Strefy, teraz kurde sobie przypomniałem, nie? Popatrzyłem na te góry, tak sobie mówię, kurde, coś było z tymi górami, nie? No nie ma...
Hałdy.
A, hałdy, dobra.
Hałdy, nie góry.
Tyś widział hałdy.
Każda aplikacja DJI Fly będzie sobie pobierała automatycznie strefy, które wyznaczyła nam Polska Agencja Żeglugi Powietrznej. W związku z czym latając w miejscach typu, nie wiem, Oświęcim, Tatrzański Park Narodowy, będziecie musieli potwierdzić, że możecie to robić i ponosicie za to pełną odpowiedzialność.
Że macie. Ja chciałbym teraz tylko oficjalnie zrobić... No, nie wstydźcie się.
Brawo!
Tak. Na to czekaliśmy.
W końcu!
Ile dostałeś pytań od kursantów? Dlaczego w Drone Radarze mam strefę? W Drone Radarze to jeszcze.
A w DJI nie ma tej strefy.
Tak, a w DJI one są inaczej. Albo czemu ja mogę latać według polskiego prawa, a w aplikacji DJI nie mogę latać?
Tak, to było jedno z tych pytań, dlaczego nie mogę wystartować moim dronem, skoro przecież tutaj nie ma żadnej strefy, nie mogę latać i tak dalej, i tak dalej. No więc macie to ujednolicone w całej Europie w zasadzie i dla jednych ułatwienie.
I tak, zniknęły te czerwone i niebieskie pineski, które tam były na tej mapce DJI Geo. Pojawiły się strefy, ale nie ma wszystkich póki co. Ciekawe, czy będą.
Zgodnie z EASowskimi przecież przepisami wszystkie drony z certyfikatem mają zaczytywać sobie te dane na bieżąco lub masz je sam wgrywać.
Ciekawe jak z nazewnictwem, nie? Bo DJI ma swoje nazewnictwo tych stref, a no...
Jakoś to zrobią. Myślę, że to jest wygoda za granicą, to jest bardzo duża wygoda.
Ja wam powiem,
Często przecież wyjeżdżamy wszyscy, nie?
co na to Karol Damięcki, który zrobił książkę o tym, może nie wiedział, <laughs> że będzie taka aktualizacja.
Ale to było przecież w przepisach.
Da!
<laughs> No tak, no ja wiem przecież, że te przepisy tak nagle gruchnęły na wszystkich, że te drony będą nagle bezużyteczne, stare i tak dalej.
<laughs> Od 3 lat.
Ja wiem.
Się wszyscy możemy tutaj śmiać, a wszyscy będziemy za 2 dni płakać. A co ja zrobię z Fantomem na przykład?
Ja swojego już nie mam. <laughs> Więc nie mam tego problemu, nie mam.
Tak? Kogo uszczęśliwiłeś? <laughs>
Do mnie też ostatnio kolega dzwonił. Karol, nie chcesz kupić Mavica 2 Pro? Ja mówię, nie, <laughs> nie chcę.
Za 600 bym wziął.
Ale dlaczego nie chcesz? Ja mówię, no bo wiesz co, bo od nowego roku to jest to i to i to. A on mówi, a, to dlatego tak tanio chce mój kumpel sprzedać. No właśnie, więc albo drony poniżej 250 gramów, albo drony z nadaną klasą. Tylko i wyłącznie.
Kiedy skończymy o tym mówić w końcu?
Nie wiem.
Ja bym bardzo chciał, żeby to się już stało. Oświadczenie zostały 2 dni tylko, czy tam, nie wiem kiedy publikacja, ale...
No teraz będzie jeszcze tylko temat. Przepraszam, no bo ja nie mam oświadczenia, ale chciałem anestezję zrobić.
No. I tak przez 2 lata.
<laughs> Nie, będzie cyk, rozłącz, ignoruj.
Nie no. No jeszcze będziesz miał za chwilę pytania o Rida. Jak wpisać, co zrobić?
Ale to jest akurat ciekawe.
No wiem, bo cię ostatnio <laughs> uświadomiłem z Readem.
Widziałeś, że możesz sobie wygenerować numer pilota z sumą?
Tak, tak jest, no.
Kontrolną.
3 ostatnie znaki, nie?
Jak ostatnio.
No nie ogląda mojego kanału, no.
Tak. Ale wyszło to dlatego, że nagrywam rolkę o Ridzie.
Kolega.
Wszedłem w aplikację, mówię, co to są za trzy ostatnie znaki?
No.
YouTube, <laughs> wygenerowanie pełnego obrazu, bo ktoś o tym mówił, nie wiem kto.
Ja. <laughs>
A, no tak. No tak.
Ja mówiłem właśnie o Ridzie, no.
Był to ktoś, kto był na wysokości moich oczu, dlatego nie zapamiętałem, że to ty.
Teraz musimy tak patrzeć, nie?
Tak, teraz tak będę patrzył na twój kanał.
No, staram się jak mogę, nie?
<laughs> No i wygenerowałem wtedy ten kod.
I wtedy działa, można ten numer usuwać, zapisywać, więc...
I teraz będzie setka komentarzy. Jaki kod kontrolny?
Se znajdziecie na YouTubie.
Będzie RID wymagany, będziecie wiedzieć. Będą rolki, będą rolki.
Dobra. Kończmy tą żenadę. <laughs> Mam na myśli ten rok.
Drony się kupuje.
U Przemysława.
FPV.pl.
Chociaż kurwa nie wiadomo, co będzie po 1 stycznia. Naprawdę nie wiadomo.
NSTS-a, kursy fotograficzne również.
Oho.
Może w tą stronę idźmy.
Tak, a wynajmujecie na dronajmij. I zanim się spotkaliśmy, <laughs> ciekawił mnie ten fragment programu. Co powiecie, kurwa, o mnie? Jacek.
A to jest Jacek.
Szczęśliwego nowego roku!
A, jeszcze to właśnie.
Jak zawsze. Subskrypcja już nie wspomnę, ale to się takie rzeczy na początku mówi o subskrypcji, Przemysław.
Subskrypcję mówisz?
Subskrypcja.
Czekaj, kurwa, w dół.
Tak, tak. Ręczny gimbal.
A to on zostaje?
No.
Ha.
Patrz.
Czy to po tym upadku tego Cineliftera? <laughs>
<laughs> Nie, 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 tak było od początku. Nawet chyba w boki działa. No. Nie widzieliście?
Nie.
<laughs> Proszę bardzo. Przemysław bawi i uczy.
Zawsze coś nowego. Dzień dobry. Przyszedłeś drony popatrzeć? O Jezus Maria,
Wow, nie, dobrze, gadaj, jedziemy, ciągnij.
co to za zdanie w ogóle? O. Dzień dobry. Przejmuję ten kanał, a w ogóle to nie lubię dronów i powinny być zaorane. I przepisy też.
Karol, dubel, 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 jeszcze raz, jeszcze, jeszcze raz.
Dubel?
O nie. Ech. Czyli chujowe to było. <laughs>
Nie, dobrze.